Cześć, witam Was. Dzisiaj nietypowo. Tego typu filmów jeszcze nie kręciłem. Właśnie otrzymałem przesyłkę z Chin. Pozwoliłem sobie otworzyć z grubsza to opakowanie, tylko w tym celu, aby zamalować swoje dane. Czekałem na niektóre z tych przesyłek od października. Okazuje się, że Chińczycy zrobili kumulację w takim jednym oto worku. Przyszły wszystkie na raz. Co oni mi tam przysłali? Powiem Wam szczerze, nie wiem. Będziemy zaraz otwierać to razem i patrzeć. Mniej więcej wiem, co zamawiałem, ale to już trwało tyle czasu, że co tutaj zastaniemy w środku, to zaraz się będziemy dowiadywać. Dobra, bierzemy na tapetę przesyłkę numer jeden. Czekajcie, upewnię się, czy dobrze widać. Poprawię jeszcze może kamerkę. O, może tak. Dobra, jedziemy z koksem, bo powiem Wam szczerze, sam jestem bardzo ciekaw. Dobra, więc przesyłka numer jeden. No słuchajcie, jest fajnie. Zamówiłem sobie tutaj takie dwa opakowania. Wtyki i gniazda U S B. Często trzeba coś zasilić z pięciu woltów, więc żeby nie kombinować, mamy tutaj gniazdka, a w drugim woreczku mamy wtyczki. Jest tego po dziesięć sztuk z każdego. Nie kosztowało to dużo, to uprzedzam od razu. Dobra, czyli dostaliśmy w jednym opakowaniu dwa woreczki, gniazda, wtyki U S B. Są fajnie, bo są w obudowach i jedno i drugie, więc tak jak pod przedłużacze, czyli w zależności co nam będzie potrzebne, będziemy sobie mogli je stosować. Dobra, przesyłeczka numer jeden, opakowanie na bok, zawartość na bok. Bierzemy drugą. Tu jest coś małego. Pytanie co? Otwieramy. Co tu mogli upchnąć? O, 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 o. Słuchajcie, rezonatory kwarcowe dwadzieścia megaherców. Już kiedyś Wam wspominałem, że gdy zamawiam z Chin przesyłki, to nie zamawiam po jednej sztuce, tylko z reguły więcej, bo raz, że muszę na to czekać, a dwa, że to są rzeczy, które się przydają. Tak więc rezonatory do A D M E C na jakiś czas mam zapas. Jedziemy dalej.
Kolejne pudełko. No tak po pomacaniu to ciężko wyczuć, co tu mamy. Jedziemy z koksem. No, otwórz się. E, słuchajcie, tutaj mamy złącza z przewodami. Powinny być dwustronne, czyli i wtyki, i gniazda. No i takie właśnie są. Dlaczego brałem w kolorze czerwonym? No przyczyna jest prosta. Kolory zasilania. Jak widać, nie da się ich pomylić. Cyk i mamy spięte urządzonka. Tutaj też tego jest chyba po dziesięć sztuk strony jednej i strony drugiej. Fajne, jak czasami się robi coś na P C B. Wygoda, nie trzeba kombinować. Tylko nawet jeżeli już załóżmy do danej płytki podepnę taki, to mam uniwersalny, podejdzie mi z in-, pod inne urządzenia, które będą miały zastosowane to samo złącze. Dobra, to uważam za kolejny fajny zakup. Jestem zadowolony. Przewody nie są długie, ale standardowo to powinno wystarczyć. Dobra, paczka kolejna. Na razie mamy za sobą trzy. No tu jest coś bardzo lekkiego, ale ciut większe gabarytowo. Patrzmy, co oni tu wepchali. A, widzicie, tutaj mamy gąbeczki do lutowania. Już byłem na etapie, że mi się kończyły. Także takie gąbeczki. Jak to działa, nie muszę mówić. Zwilżamy wodą, czyścimy sobie grot lutownicy. Pracuje się potem dużo przyjemniej z czystym grotem. Ok, przesyłka numer cztery na bok. Jedziemy dalej. Tu mamy coś większego. No, robi masywne wrażenie. Ale co tam jest? Zaraz się dowiemy. Chyba się domyślam. U jednego z dostawców kupiłem trzy rzeczy. A nie. Tutaj przyszła nam kolejna rzecz, która bardzo mi się przyda. Niestety u nas w kraju ceny są dość wysokie. Jest to taśma wielożyłowa. Kupiłem tego chyba, jak dobrze pamiętam, tu powinno być pięć albo dziesięć metrów. Bardzo fajna sprawa. Przy płytkach nie mamy pajęczyn, po prostu sobie obcinamy odpowiedni odcinek z takiej taśmy i już jest fajnie. Czekajcie, ile wziąłem żyłową? dwa, cztery, sześć. No do kostki ledowej osiem na osiem to już będzie całkiem nieźle na wstępie. Dobra. Przesyłka kolejna, czyli to była taśma.
No tu jest... nie wiem co. Musimy znowu zaglądnąć do środka. A! Znowu gniazda i wtyki. Tym razem mamy gniazda i wtyki do zasilaczy. Często stajemy przed problemem, budując jakieś urządzenia właśnie zasilania. Ale w tej chwili możemy sobie już założyć taką wtyczkę typową. Tu mamy gniazdko do obudowy wkręcane i już fajnie można sobie z tym podziałać. Kolejny zakup, który cieszy moje oczy, bo już nie miałem i chwilami to już tak na partyzantkę trochę musiałem kombinować, ale teraz mamy temat, temat z głowy. Dobrze, jeszcze opakowanie na bok. Słuchajcie, mamy jeszcze trzy takie większe. Co tu przypełzło? Pieron wie. Już wam wspominałem, że lubię kupować rzeczy z Chin. No tym razem już byłem trochę wściekły, bo dość długo czekałem na te przesyłki. No ale najważniejsze, że są. No tutaj mamy znowu taśmę programowalną. Tą troszkę rzadszą. No ale taśma jest. Będzie do kolejnych pomysłów. A mam kilka szalonych, tylko nie miałem taśmy. Więc już jest. Następna paczka skontrolowana. No tu jest czegoś więcej. No, może muszę dociąć ostrożnie, bo nie chciałbym czegoś poobcinać. Dobra. I zaglądamy. No tu chyba jakieś więcej szpargałów. Uch. I znowu jestem zadowolony. Słuchajcie, kończyły mi się wtyki cinch. Kable już niektóre łatałem. U nas w Polsce stwierdziłem, że cena jest troszkę chora, więc kupiłem sobie takie oto wtyki cinch w Chinach. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Zapewniam Was, że nie zapłaciłem za nie żadnego jakiegoś takiego majątku, który mógłby zwalać z nóg. Mam nadzieję, że wykonanie jest niezłe. No, sprężynka jest bardzo fajna, elastyczna. Rozkręcimy to to. No słuchajcie, powiem Wam szczerze, że ja jestem bardzo fajnie zaskoczony. Zobaczcie, jak to jest fajnie wykonane. Widać, że tutaj to nie była jakaś bryndza i kaszana.
Także parę fajnych kabelków można zrobić. Ja ich tu chyba wziąłem dziesięć czarnych, dziesięć czerwonych, czyli tak, żeby były kompletami. Bo te takie kupne plastikowe, zalewane po prostu mi trafiało przy nich. Lubiały się urywać. No to mamy cinczy. No i ostatni. Tu jest coś naprawdę małego. Ale powiem wam szczerze, w dalszym ciągu nie przyszło to, na co czekałem. No ale w sumie to czekam. Czekałem do dziś na dwadzieścia jeden paczek. Także... No nie, tutaj chyba mnie gość rozbroił. Chińczyk coś pomieszał i zobaczcie, no. Zrobił sobie ze mnie chyba kpinę. Przysłał mi jeden grot do lutownicy. Zamawianych było dziesięć sztuk. No ale co zrobić? Będziemy zaraz składać reklamację. Muszę się tylko doszukać tego. Dobra, no tyle. Tak wygląda mniej więcej hurtowy odbiór paczek z Chin. No. Grot akurat jest fajny, bo z tych grotów się świetnie korzysta, tylko tyle, że no nie z jednej sztuki, no. Dobra, pozdrawiam. Na razie, cześć.